Cześć, to znowu my, DZiKOtv.
Siema, to znowu my, DZiKOtv. Mamy dzisiaj challenge na hulajnogach.
Dzisiaj challenge hulajnogach z utrudnieniami.
O, to są utrudnienia.
Więc zapraszamy.
Więc zapraszamy! Teraz na rozgrzewkę będziemy mieli slalom pomiędzy pachołkami. Pierwsza ja.
Ja druga. Ja ciocia.
Czas jest... Slalom jest na czas, więc za chwilę wracamy.
A ile mamy czasu?
Gotowa do startu? Start. Wiktoria gotowa do startu? Start. Anastazja z racji tego, że ma hulajnogę, gdzie ciężko jest skręcać, to ona co drugą słupek będzie sobie skręcała. Więc gotowa do startu? Start. No, skręcaj. I teraz przy tym skręcaj. No i prosto. Szybko, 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 szybko. Super.
Tak. Ta konkurencja mi się podobała, bo była taka łatwa i szybka. Mi bardzo się bo dodałam to i nie dostałam punktu.
To jest brudna.
No bo punkciki zliczymy dopiero w domku, tak? Jak tata zmierzy czasy ładnie. Montując filmik.
Bała się tego. Ten slalom mi się bardzo podobał. Jak macie hulajnogę, to nawet możecie spróbować u siebie, rozstawić jej kamienie i zrobić ten slalom.
W tej konkurencji mamy mini salon i musimy w jednej ręce trzymać jajko, żeby nam nie spadło. Chwilę zaprezentuj.
O, i wypada takie jajeczko.
Anastazja jest pierwsza, a Lila jest druga, a ja jestem trzecia.
Okej, to za chwilę wracamy, jak będziemy gotowi. To Anastazja gotowa? To start, powolutku. Dobra, pierwszy słupek minięty. Drugi już też wymija. Teraz w tą stronę. Super. Już skręcaj drugą stronę. No do mnie jedź, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. No jedź, jedź, jedź. No brawo, nie spadło jajko. W tej rundzie będzie Lila. Ja tylko przypomnę, że czasy i wyniki podamy już na koniec odcinka. A Lila ma trochę ciaśniej zrobione. Nie jak Anastazja łatwo, bo Anastazja ciężko ma skręcać swoją hulajnogą. Więc Lila gotowa? Czas? Start.
Ja tylko jeszcze tu dodam, że czas jest liczony od przejechania pierwszego słupka do ostatniego. Ja potem będę montować filmik i będę zaznaczał sobie dokładnie czas. Więc uwaga. Czas. Start. Super, każdemu się udało nie rozbić jajka, brawo.
Mi się podobało cieszę, to i nie, ja nie spadła mi piłeczka.
Jajeczko.
Jajeczka. I jeszcze było, tam było jajko w środku.
Ej, zostaw to.
To patrzcie.
Tak, no pokazywaliśmy.
Tutaj. Tutaj. Tata rzuć.
Jajko!
Jajeczko. Ale to dzień.
To jajeczko bardzo mi się podobało, bo było takie szybkie i fajne.
Zbudujcie sami domu.
Ta właśnie konkurencja z jajeczkiem bardzo mi się podobała. Na początku myślałam, że ona będzie taka trudna, że ciągle będzie mi się właśnie tak spadało, ale było fajne, bo nie spadło mi jajeczko.
W trzeciej konkurencji będziemy musiały trafić tymi sznurkami. One mają kolory i trzeba będzie trafić na pachołek z danym kolorem.
Tu teraz się wyświetla, jak wyglądają kolory pachołki i jakie punkty mają. I kto pierwszy?
Ja, Wiktoria.
Potem jest Anastazja i tutaj kończy Lila tą rundę.
Mogę?
Więc ja tylko pokażę, jak wygląda trasa cała. Tu jest start. I przed kolejnymi słupkami trzeba już rzucić sznurkiem. I wtedy będą liczone za nie punkty. Gotowa? Czas, start. Dobra, w tej się rundzie nie udało. Możesz próbować jeszcze raz. Dobra, Wiktoria, zaczynaj drugą rundę. Okej, może w trzeciej rundzie się uda. Dobra, start. Ale blisko. Dajesz kolejną rundę. Czwartą. Okej. Dobra, runda finałowa. Dalej, Wiki. Oj, tu troszkę za mocno. Dobra, teraz kolejna Anastazję. Czas, start. No i rzucaj. Ale blisko. No dawaj, teraz druga runda będzie. Runda druga, start. No, się nie udało. Wracamy na rundę trzecią.
Cicią.
Runda trzecia, start.
Nie.
Ale teraz bliziutko. Teraz runda czwarta i Anastazja start. Kurde, ty lepiej rzucasz od Wiktorii tutaj. I finałowa runda, start. No niestety też się nie udało. Dobra, i swoje 5 rund zaczyna teraz Lila. Start. No niestety. Runda druga, start. No, bliziutko. Runda trzecia, Lila start. Czy się uda? Niestety też nie. Czwarta runda, Lila, start. Trafiła, z 5 punktów już ma. No brawo. I finałowa runda, Lila jak na razie jako jedyna trafiła, start. Dobra, to 5 punkcików dla Lilki.
Jak widzieliście na tej konkurencji, to zbytnio nie poszło, 0 punktów miałam. Jak tata jeszcze wymyśli jeszcze jakieś, nie wiem, na rower, nie. No, na jakiejś konkurencji też to muszę potrenować. I ta konkurencja mi się tak nie podobała.
Mi się nie popodało, to mi popujecie, a bić to mi się udało zrobić. To ta cień mi się popodało.
Prawie ci się udało, no.
Ta konkurencja ze sznurkami tak średnio mi się podobała, ale jako jedyną dostałam punkt.
W tej konkurencji mamy 3 piłeczki, żeby strącić wieżę z kubeczków.
Tu jest podgląd, jak wygląda wieża.
Tak. W tej rundzie Lila jest pierwsza, ja jestem druga, a Naska jest trzecia.
To Lila jako pierwsza startuje w tej konkurencji, więc zaczynamy. Nie udało się. Runda druga, start. Trafiła?
Nie, nie. Już myślę, że nie poleciało, nie.
Nie. Nie, to
Dobra, to wiatr, dobra, to trzeba na nowo ustawić. Okej, finałowa runda. Dalej. No i super, udało się zbić 5 kubków na 10.
Nie. Teraz ja.
Okej, Wiktoria, zaczyna swoją rundę.
Runda druga, start.
Oj, nie we mnie.
Okej. Poczekaj. Runda trzecia, start.
Ej.
Okej, to w tej konkurencji teraz zaczyna swoją rundę Anastazja. Start.
Robię, dotknęło.
No, prawie. Runda druga, start. Super. Runda trzecia, start. Zostało, jak widać, tylko 6 kubeczków. No i tutaj się nie udało.
No mi się słabo poszła ta runda. No 0 punktów. A, i zachęcam was, bo to jest fajne, jak się na przykład robicie sobie takie konkurencje, jak na przykład ta.
Ta runda mi się podoba. Zdobyłam 5 punktów.
Mi to bardzo się podobało, że trafiłam 4 punkty.
Teraz mamy finałowe combo.
Teraz mamy finałowe combo. Następnie mamy jedną piłeczkę, żeby rzucić w 6 kubeczków.
A na końcu musimy rzucić wszystkie sznurki i żeby zdobyć jak najwięcej punktów.
Pięcia i to ja później ja dokończę.
Tu jeszcze będzie slalom z jajkiem, o którym zapomnieliśmy powiedzieć. Gotowa do finałowej rundy? Czas, start. Tu jak widać piłeczkę przechwytuje. Tu się nie udało i wszystkie sznureczki. No, zobaczymy, jak pójdzie pozostałym. Dobra, to swoją finałową rundę teraz Lila, start. No, Lila nie z tej strony zrobiła. Za lekko rzuciła. Sznureczki. Jest punkcik jeden. I finałowa runda, Anastazja, start. No, rzucasz jajeczko, bierzesz piłeczkę i rzucasz. Prawie, teraz sznureczki wyciągasz. Wszystkie naraz, wszystkie.
No, niestety się nie udało. Trudna, co? Finałowa runda.
Ile teraz byłaś bezkonkurencyjna? Gratuluję.
Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, a róbcie, co chcecie. To jeszcze buziaczki, serduszka, pa!
To buziaczki, Pa!